Właśnie mówi się, że D J dwunastki są dość głośne, a u ciebie jest cicho w tym, tym nie słyszymy my z hałasu.
Tak. O, to jest przyczyna tego. To, z czego się wszyscy śmieją. Znaczy śmieją się, mówią, że to głupota jest, wiesz? Dodatkowe chłodzenie. I teraz Dell ma, no tak się trzyma na czterdziestu stopniach przy obciążeniu czterech kilowatów mniej więcej. Bo ja sobie mogę, ja mogę wymusić je-, jego chłodzenie, prawda, dodatkowymi wentylatorami.
Mhm.
One sobie chodzą na spokojnie, cichutko, ale cały czas przez te lamele, prawda, płynie po prostu, e, jest chłodzenie i on nie musi włączać wewnętrznego wentylatora jako pierwszy, wiesz, ten wewnętrzny jeszcze znośny, nie?
Tak.
Ale jak ty tylnie włączy, to wszystkie pajęczyny, no, z pomieszczenia czyści.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Ten system oczywiście masz od widza, który to zaprojektował i stworzył.
To jest normalnie w sprzedaży, to jest normalnie w sprzedaży i to, to dużo nie kosztuje, robię, robię robotę super, naprawdę.
Tak, i to jest o tyle fajne, o tyle dobra rzecz, że jeżeli ten, ten wentylator nałożony się zepsuje, to i tak działa ten fabryczny system chłodzenia, więc tutaj nic nie, nie tracimy, a tylko zyskujemy na autentycznej ciszy, która
Wiele osób montuje. Oczywiście. Widziałeś.